Cześć, witam Was na kanale Rafał Koduje. Sprawdzaliśmy przy wykorzystaniu biblioteki zod, walidowaliśmy wartości w obiektach. Biblioteka zod umożliwia również, jeżeli jest taka potrzeba, zwalidowanie kluczy obiektów. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Przejdę do przeglądarki, poszukamy sobie w A P I bohatera dzisiejszego odcinka i do tego w naszej tablicy results będzie się nadawał idealnie dope, obiekt z kluczem dope, gdzie mamy dwa obiekty z kluczami age typu number i date typu string. Tego się tutaj pozbędę, tego nie będę potrzebował z naszego kodu i mm, do walidacji kluczy służy metoda record, gdzie podajemy jako pierwszy parametr walidator właśnie dla klucza, czyli typ string i ja sobie wpiszę, że maksimum e, powinno być cztery znaki dla tego klucza string, czyli i age, klucz i klucz date przejdą ten, powinny przejść ten test. Drugi parametr w tym właśnie metodzie record to jest y, otypowanie wartości, czyli mamy z number, bo taki jest typ dla age i y, or, czyli lub z-string, bo taki będzie mm, typ dla date. Taki był typ dla date. Ok, chyba wszystko jest ok. Teraz wrócę do przeglądarki, zobaczymy, co mamy w konsoli. Te dwa obiekty powinny przejść naszą walidację i widzimy, że przechodzą. I w obiekcie o kluczu dope mamy i date, i age. Jeżeli tutaj zmienimy i zmniejszymy do trójki, no to już niestety jeden z tych mm, obiektów nie przejdzie walidacji poprawnie, ponieważ jego klucz date będzie zbyt długi. I tu widzimy informację w message'u, że mm, date jest dłuższy niż maksymalne dopuszczone przez nas ilość znaków trzy. Wróćmy teraz do, tych, do tej czwórki. Dobra. I tutaj przy okazji dzisiejszego odcinka wywalmy ten string i też powinniśmy dostać błąd, ponieważ jeden z tych, jedna z wartości jest typu string, a nie tylko i wyłącznie typy number. I dostajemy tą informację, że date spodziewał się w schemie number, a otrzymał typ string. Tak, dobrze. No i to myślę by było tyle na dzisiaj, co chciałem Wam pokazać. Jak zawsze dziękuję za Wasze komentarze, pod filmami. Proszę o więcej, to zawsze pozytywnie zadziała na mm, dostępność kanału dla innych osób, które są zainteresowane biblioteką zod i może szerzej Angularem. Podzielmy się tą informacją, że taki kanał jest poprzez właśnie wpisywanie komentarzy. Dzięki temu Google gdzieś tam wyżej wypozycjonuje te, te filmy na YouTubie. A na razie życzę Wam udanej niedzieli i cześć, do zobaczenia do kolejnego odcinka.